Innowacyjność jest w DNA naszej organizacji. Bardzo sobie cenimy inicjatywy oddolne. Projekt Innowacje jest jednym z ważniejszych elementów w naszej firmie. Udało nam się uzyskać dużą sprawność we wdrażaniu nowych rozwiązań.
W CUK Ubezpieczenia mamy trzy obszary, które wspieramy poprzez transformację cyfrową. Jest to obszar obsługi klienta, obszar wsparcia agenta i obszar wsparcia procesów back-office'owych.
Jesteśmy firmą, która jest prekursorem i wdrażamy bardzo dużo innowacyjnych rozwiązań. Uważamy, że dzięki temu sprawiamy, że rynek ubezpieczeń staje się dużo bardziej przyjazny dla klienta i dostępny.
Jesteśmy w trakcie wdrożenia Power BI w naszej organizacji. Przechodzimy całą organizacją na to rozwiązanie. Narzędzie pozwala na prawdziwy self-business intelligence dla każdego użytkownika.
Obecnie prowadzimy szeroką komunikację, zaawansowaną komunikację z klientami poprzez media społecznościowe, newslettery, mailingi, SMS-y, czat i stronę www.
Dzięki nowoczesnym technologiom dążymy przede wszystkim do osiągnięcia maksymalnej efektywności sprzedaży przy jednoczesnym zwiększeniu wydajności pracowników. Naszą komunikację z doradcą wspierają również takie komunikatory jak chat, Skype, Teamsy czy wallboardy, na których online wyświetlamy nasze wyniki sprzedażowe.
Koncentrujemy się na potrzebach pracowników. Z tego względu zadajemy sobie zawsze pytanie, jakie technologie pozwolą naszym pracownikom realizować ich cele i cele firmy. Dzięki nowoczesnym rozwiązaniom wkład pracy doradcy klienta w obsługę okołosprzedażowym jest zredukowany do minimum.
CUK Ubezpieczenia jest pierwszą w Polsce multiagencją, która w nowoczesny i kompleksowy sposób podchodzi do wielokanałowej obsługi klienta. My bardzo mocno wykorzystujemy we współpracy Microsoft Teams. Tak naprawdę mamy pełną automatyzację, jeśli chodzi o integrację, o testy, o gotowość środowisk na przyjęcie nowej wersji.
Nasza zdolność do szybkiej adaptacji wypracowanych rozwiązań jest jedną z naszych najważniejszych kompetencji.